Pani Basia ma taką tradycję, że przed świętami w sobotę, prawda, Pani Basiu? Wielką Sobotę pani z jajkami pielgrzymkę odbywa po zaprzyjaźnionych domach, więc bardzo się cieszę, że ten dom to także nasz.
Kolęduję. Tak.
I zapytałam się o wspomnienia Wielkanocy. Tam z tyłu, jak widzicie, jest pasiak, który mi się bardzo kojarzy z pasiakiem, który miał mój dziadzio nad łóżkiem. A mieszkał w Bogorii w Świętokrzyskiem i pani Basia ten pasiak przywiozła skąd, pani Basiu?
A ja jego jakoś odziedziczyłam, słuchaj.
Tak? Nie wie pani póki.
Ja jego odziedziczyłam po księdzu Andrzeju Jagiełce, zmartwychwstaniec. On jak otworzy, po pierestrojce i te glasnost i ten, to on z Ameryki od nas pojechał do Krakowa, później z Krakowa pojechał do Lwowa, bo zmartwychwstańcy mieli pierwszy swoje seminarium.
Mhm.
To było właśnie we Lwowie.
Mhm.
Naturalnie teraz jak Gorbaczew otworzył ten, to on pojechał na ich stare śmieci. Naturalnie ten kościółek to była jedna duża ruina, bo tam była pralnia czy <laughs> coś takiego.
Mhm.
I on jak wyjeżdżał właśnie z Chicago, no to ja wiele po nim odziedziczyłam, no bo tu był kilka ładnych lat i tylko tyle mógł z sobą wziąć.
O,
A to będzie 70. 70 może szósty, czy coś takiego.
proszę nie mówić, że drugi, bo by był rok mojego urodzenia. A ja mam zdjęcie z dziadzią, z babcią, z mamą i z tatą. Moje pierwsze zdjęcie kolorowe, kiedy siedzę właśnie na łóżku i to wisi.
I z tym kilimem takim, tak?
Dlatego mi się skojarzył, bo to było w domu pana Wacia, czyli pana taty.
No.
I dlatego on u mnie tutaj tak, że tak powiem, jest <laughs> zawieszony na balustradzie, jest w taki sposób.
Bardzo ładnie.
Ale wracając do świąt, pani Basiu, to co, gdzie pani te święta spędzała, proszę powiedzieć?
Więc jedne takie święta, co pamiętam, to jak myśmy wrócili z Ameryki do Polski, to jest który? 63 czy któryś rok.
Mhm.
I najczęściej święta spędzano w rodzinnym domu mojego ojca.
Mhm.
Myśmy jak wrócili, a tam jest taki zwyczaj, że po rezurekcjach, po śniadaniu starsze towarzystwo sobie drzemkę robi, a młodsze towarzystwo chodzi po tak zwanej allelui.
To mądre.
Czyli to jest tak jak kolędowanie, tylko zamiast śpiewać kolędy, to się śpiewa pieśni wielkanocne.
Mhm. Mhm.
Zazwyczaj odbywa się to pod oknem czy pod drzwiami, później gospodarze otwierają drzwi, częstują ciebie jakimś tam pieczywem, herbatą, jajeczko dostajesz czy pisankę. No i problem był w tym, że ja za bardzo tych pieśni, tych wielkanocnych nie znałam.
Mhm.
No to zanim poszliśmy z kuzynem, bo w tym domu rodzinnym ojca był jego starszy brat, i wtedy była trójka dzieci. No i trzeba było najpierw się nauczyć te pieśni.
A tak, a długie są rzeczywiście.
No to z Kazikiem w kuchni, wujek tam na łóżeczku sobie drzemkę <laughs> urządzał, a Kazik uczył mnie: wesoły nam <laughs> dzień nastał. No i tak trzeba było wałkować, aż się nauczyliśmy. I wtedy wyszliśmy z domu pod okno, akurat tam, gdzie wujek drzemał, zaśpiewaliśmy wesoły nam dzień nastał, otworzono nam drzwi, dano nam po złotówce, wręczono nam koszyki i teraz mogliśmy sobie iść na wieś i dalej tą naszą aleluję odśpiewywać.
Aha.
To był jedne takie święta i to był 63, czy może był 64, no bo to myśmy przyjechali jesienią, a to...
Mhm.
A drugie święta też w rodzinnym, a to są augustowskie strony.
Mhm.
Teraz święta bywają różne, czasami jest tam śniegu po kolana.
Tak.
No i właśnie też z Kazikiem chodziliśmy po tej Alelui, a śnieg był właśnie po kolana. Ja nie miałam jakichś, nie wiem, odpowiednich butów czy coś. W każdym bądź razie wzięłam czyjeś takie filcowe były, prawda?
Tak, walonki takie.
Walonki takie. Tu były ten skóra czy tam, no a tu...
Mhm.
No i po tym śniegu chodziliśmy. Coraz trudniej mi było chodzić, <laughs> bo ten filc
Mhm. Mokł. Aha, i coś robił się coraz cięższy.
cięższy, tak? Także, że jak przyszliśmy do domu, to zamiast mama pochwalić mnie, no, ile jajek ja tu przyniosłam, a myśmy mieszkali w Malborku wtedy, a więc to było to, że jak się przyjeżdżało na wieś, to zawsze czy tam kiełbasę, czy szynkę, czy kaczkę, czy jajka, czy coś brało się z powrotem do chałupy, prawda?
Tak. O. Aha.
No i zamiast pochwalić mnie, ile ja tu jaj uzbierałam, to dostałam matki
Aha.
tyłek za to, że czyjeś te walonki <laughs> przemoczyłam.
Aha, rozumiem.
O, widzisz.
Mhm.
No.
Bo to tamte szczególne polskie, a w Stanach?
A w Stanach to jest może to, co mi najbardziej się utkwiło, to jest to, jak Matula pisała pisanki.
Mhm.
Ona tego tuziny, kopę czasami upisała.
I tam na tym talerzu, który na stole stoi, jest taka pisanka, która pani mówiła, że mama pisała właśnie tak.
Zaczynając od tego, tak, bo ona tak równiusieńko, tak bardzo, bo ja tak powinna mieć wprawę już, bo mama już jest w grobie prawie że 40 lat. I ja od tego czasu, kiedy mama zmarła, to ja przyjęłam no, tą robotę pisanek.
Pisania. Mhm.
I to mama na przykład w polskiej szkole pokazywała dzieciakom, jak to robi.
O, to świetnie.
I ona miała ten zwyczaj właśnie, że... A jeszcze jedno, w tych naszych stronach, stronach ojca, to jest to, że te pisanki, na przykład jak rodzice chrześni, to jest to, że daje się chrześniakowi właśnie pisankę,
Mhm. Tak? No to pięknie.
czy tam pieniążek jeszcze, takie są zwyczaje. No i mama miała to, że ona jak pisała te jajeczka, to właśnie każdy nauczyciel dostał jedno, koleżanki, sąsiedzi.
Mhm. Czyli pisała praktycznie jajeczka, myśląc o swoich najbliższych.
Tak, tak.
Piękne.
I ja to tak samo. Dzisiaj, i to byli niektórzy stari znajomi nasi, którzy mama im dawała te pisanki, później jak mama odeszła, to ja im zawsze do nich przyjeżdżałam.
Ale to piękne. I też tak jeździła mama przed
Tak, przed. No.
Wigilią Paschalną, czyli przed Glorią, bo dzisiaj to tak też naprawdę, że z tyłu bulgoczą jajka, bo się gotują w łupinkach, galareta dogrzewa, więc słychać, jak wszystko bulgocze. Ale to jest też taki czas na to, żeby pobyć tak naprawdę z kimś.
Para idzie.
I pytanie, czy pani zwykle związana była z jezuitami podczas świąt?
Nie. In fact, ja Triduum Paschalne to jeżdżę wszędzie, tylko nie do jezuitów.
Wie pani co, bo
Bo tam jest za dużo ludu.
poszliśmy za pani śladami, to znaczy w jakiś sposób, bo w czwartek, Wielki Czwartek, o to się chciałam pani zapytać. Byliśmy z Tomkiem na Trójcowie oczywiście i zaczęły wchodzić później, tak gdzieś koło 9:00, te całe wycieczki, które odwiedzają kościoły.
Tak.
I sobie pomyślałam, że przez tyle lat widzę, jak nas odwiedzają, a nigdy nie zrobiłam tego samego, bo zwykle tak jest, że my jesteśmy, witamy gości, prawda? I ponieważ Tomek jest zrywny do jazdy, to pojechaliśmy od nas na Stanisławowo. Szkoda, że się nie cofnęliśmy do Kantowa, ale to kiedyś nadrobimy. Na Stanisławowo, ze Stanisławowa pojechaliśmy do pani na Marianowo.
To na Marianowo?
To było też piękne, bo Tomkowi się najbardziej ten kościół podobał, bo nie widział go chyba nigdy tak po ciemku.
Tak.
I no te anioły niesamowite, tak podświetlone na inny rodzaj bieli na tym dachu.
Na dachu.
Stamtąd pojechaliśmy na Jadwigowo.
I z Jadwigowa na Jackowo, bo to Jackowo nam się kojarzy z tatą. Mój tato tam bywał, mieszkał niedaleko, jak był w Stanach. I tak naprawdę potem, jadąc do domu już, bo już dziecko było super głodne, okazało się, że włączyłam sobie film, który zrobiliśmy z Wiki o polskich kościołach. I on nie musiał, to słuchaliśmy praktycznie tego, ale to było właśnie to, że teraz ci wszyscy ludzie, którzy odwiedzają kościoły, jak gdyby idą naszymi śladami, czyli śladami Polaków, którzy wybudowali te wielkie katedry, które teraz są po części ich, bo nie nasze, przecież Polacy tam nie chodzą.
Tak, bo myślę, że
Tylko że chciałam się pani zapytać, co to jest za zwyczaj, że to ile tych kościołów się odwiedza? 7 czy 5?
7.
A dlaczego?
Ja tego to pani nie powiem, bo to się robi, ale dlaczego się robi, to nie wiadomo. Ale 7. Ja jeszcze chciałam, może czasami,
7 grzechów głównych odpokutować.
jedno ci chciałam jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi o taki zwyczaj.
To jeszcze by się przydało Młodziankowo, prawda? I by się przydało Kantowo. To wtedy by były wszystkie.
Ja. No.
No, no.
Tak.
Słucham, przepraszam.
Jeszcze taki zwyczaj, jak był świętej pamięci ksiądz Filipowicz, jezuita.
Mhm.
Naturalnie w czwartek, no to oni są u siebie, no bo to jest ich święto, prawda?
Tak, bo to jest ich święto, tak.
Natomiast w piątek czy sobotę, to Stefan zawsze mówił, trzeba zobaczyć, jak to inni robią.
Mhm. Tak.
Bo my jesteśmy w swoich tradycjach i czasami się dziwimy, że inni, a nasze jest najpiękniejsze, najładniejsze, tego.
Tak.
Drudzy też mają. I to była moja robota, żeby każdego roku znaleźć inny kościół.
Aha.
I wtedy nas była taka grupa.
Aha, i wy jechaliście do tego kościoła?
Tak. Filipowicz, ja, Boksa, Krysia Cygielska i ta Alicja Jonik.
Mhm. No super.
I wtedy jechaliśmy zobaczyć, jak to inni robią.
To wspaniale.
I każdego roku byliśmy gdzieś indziej. Byliśmy w Bazylice Queen of All Saints.
Tak.
A byliśmy u Świętej Rodziny na Roosevelt Road, Świętego Edmunda w Oak Park.
Mhm.
Ja już nie pamiętam, nawet u Świętego Paschala, ja pamiętam, to było chrzczenie.
O.
Myśmy siedzieli tak w tyle.
O tak. Aha.
Proboszcz czy ksiądz odprawiający to miał taki irlandzki akcent, że hej, no i jak je chrzcił, to myśmy w tyle słyszeli, jak ta woda się leje z dzbanu.
Irish. Leje. No to piękne, to piękne.
I to było bardzo fajne. I to było już takie wiadome. Nie trzeba było tak, że ja tylko dzwoniłam i mówiłam, do którego kościoła jedziemy i tam właśnie.
Ale super tradycja.
A później często, nie zawsze,
Aha.
Szliśmy na śledzia The Maribel.
A gdzie to jest?
Taka niemiecka restauracyjka na Addison, tuż na wschód od autostrady.
O to pięknie. Nie wiem, czy jeszcze istnieje. Bo na przykład dzięki temu przejściu to na przykład rozumiem ludzi, między innymi naszego tam Jamesa, bo spotkałam Kevina. Dlaczego takich ciągnie na Jadwigowo? Bo z tych wszystkich kościołów, w których byłam, tam było najbardziej tak ciepło. Tam stali, witali, tam dużo było osób, tam grała muzyka taka w tle i było, no, ten kościół w ogóle w tej swojej, on jest dosyć nieduży, natomiast on jest tak, naprawdę był chyba najpiękniej, tak, nie wiem, to było takie witające.
On jest przytulny, ten kościółek, ale muszę pani powiedzieć, on jest bardziej przytulny teraz niż lata temu, ponieważ tam jest dużo drzewa, prawda?
Tak, no właśnie o to chodzi. Przytulny był. Tak. I ciemne ławki.
Ale ten ołtarz był kiedyś ciemny, ciemny.
I te ciemne, tak. Aha.
Był pożar w piwnicy, z tym, że on nie zrobił żadnej szkody w kościele, no ale były odszkodowanie i wtedy właśnie proboszcz, ja nie pamiętam, może to był nawet Stasiu Jankowski, który jest teraz na tym, że on po prostu tą starą politurę ściągnął z tego ołtarza i przez to kościół stał się widniejszy, bardziej pogodny.
Tak, mówili o tym. O tak? A to prawda. No i ja byłam pierwszy raz na ślubie u Mateuszka, a teraz drugi. I to witał nas w progu Kevin i znamy się tyle lat i on się naprawdę zdziwił, że my tam dotarliśmy, a te rodziny, które chodziły, bo to rodziny widać, że zacni tacy różni, pięknie ubrani ludzie, rodzinami odwiedzali wszystkie. I taki tajemniczy jest. Marianowo jest tajemnicze i było dosyć ciemne. Na Jackowie było też dosyć tak ciemno, była takie światło, ja wolę Jackowo w dzień, bo tam wtedy cały ten górny witraż dużo, dużo robi. Natomiast rzeczywiście, no Jadwigowo piękne. I do Stanisławowie zawsze lubię być, natomiast rzeczywiście coś takiego było, że od siebie z domu można było przejść przez inne i docenić innych, że też mają pięknie.
Tak.
A co było piękne, że to my Polacy, nasi przodkowie to kiedyś zrobili, więc to takie budujące bardzo.
Tak.
Który kościół najbardziej pani lubi z chicagowskich? Ja się troszeczkę tutaj wygnę, żeby mi nie...
Marianowo.
Marianowo?
Bo jego <clears throat> przede wszystkim, mimo to, że on jest olbrzymi, bo on stoi 19 pięter wysoki, mimo to, że on jest olbrzymi, malowidła w nim są, kolory są bardzo pogodne, pastelowe.
Mhm. O, ten błękit jest niesamowity, bo to mi trochę Mariacki przypominało, tylko że Mariacki ma granat, taki granat z indygo.
Pastelowe.
Pani Basiu, a proszę powiedzieć, co oni mówią o tym czakramie?
Co to za bajeczki?
To Baśki Choroszy wymysł.
<laughs> Przepraszam,
Już dawno o tym nie słyszałam, dziecinko. Kiedyś, bo u nas był taki zwyczaj, jak jeszcze była msza.
bo mówią, że mówią na Wawelu, a drugi jest na Marianowie w Chicago.
Tak. Ale jeszcze dokończę, dlaczego ja lubię ten kościół. Bo on przede wszystkim, to, że on jest pogodny i to, że jest wielki, on nie przytłumia ciebie.
Mhm. Tak.
On ciebie robi takiego ciągnącego do góry jak architektura. Bo ty patrz że jak wchodzisz do tego kościoła, to twój wzrok jest skierowany do góry. Zaczynając przez te łuki, które są w balaskach, łuk, który jest tutaj na ołtarzu, łuk, który jest w ogóle tu, gdzie jest prezbiter, i cały czas jest tak, cały czas i ten twój wzrok jest skierowany i myśli do nieba, prawda?
Mhm. Tak. Santa Maria Angelorum. Aha. Ale kopuła jest podświetlana, prawda? Ona ma okna, tak? Kopuła jest podświetlana.
Są tak, witraże 12 apostołów. I dlatego on jest taki
Wzniosła. Mi się tam żyrandole bardzo podobały.
wzniosły. Ale jeszcze powraca. O, żyrandole te nowe, stare były ładniejsze.
Nie?
I one przecinają.
Ale ciepłe światło.
Aha, dlatego.
Ale ciepłe światło.
Bo one są, wiesz co, kiedyś tam one są teraz, wyglądają jak UFOs.
Po co?
I przez to przecinają ci ten.
Troszkę, ale to rzeczywiście jest. Przy czym zawsze to porównuję z naszym kościołem, do którego też zwykle studiujemy to, co się jest wymalowane na suficie, na plafonie, ale też jest ciekawe to, że tamte nasze lampy mają takie suche, zimne światło, a tamte ciepłe i co piękne jest rzeczywiście na Jadwigowie, to że tam było przytulnie.
Mhm. Cieplejsze. No. A teraz powracając do Basi Choroszy i jej
Mhm. Opisu.
nie, jakby to nazwać, przepraszam, że tak mówię, ale jej apostołów.
O, ale to nie, to jest jak gdyby nie, ja chciałam to zamieścić, tą historię Pani Basiu, jako historię Wigilii Paschalnej, czyli historię wielkanocną.
U nas
To tak wypadłam z tym czakramem, przepraszam.
u nas tak.
To może inna historia będzie. Może innym razem będziemy o tym mówić.
No to jeszcze powrócę do Marianowa, że u nas zawsze w niedzielę po Wielkiej Nocy, czyli w niedzielę Miłosierdzia, właśnie robiliśmy święcone dla parafian.
Mhm. Mhm.
I niektórzy starzy parafianie, którzy gdzieś tam wybyli het, het, het poza miasto, no to właśnie na święta, czy to jest pasterka, czy to jest rezurekcja, czy to jest święconka, wracają z powrotem.
Mhm.
I jak w pewnym momencie zaniechaliśmy to, no bo potrzebne są ręce do pracy, to niektórzy z tych państwa byli bardzo zawidzeni, że co?
Tak.
Nie mamy święconki? No nie mamy. Ale to był bardzo ładny zwyczaj. A to był naturalnie fundraiser, bo jak ktoś chciał, to mógł donację złożyć.
Mhm.
A do tego było bardzo fajne jedzonko.
Tak?
Bo na przykład ja robiłam jakieś tam sałatkę.
Aha.
Pani robiła jakąś tam sałatkę.
Aha.
Tam, także to było wszystko domowej roboty.
A to pięknie. A dlaczego to się nazywa potluck?
To nie był, well, myśmy tam to nie mówili potluck, to była święconka, tylko że ci wolontariusze, na przykład moja koleżanka, która Basia, która mi włosy ścina, to ona zawsze przychodziła z garem żuru.
Aha. No to super.
I ponieważ było to po każdej mszy świętej, a więc niektórzy Amerykanie czy też Hiszpanie, trzeba było im wytłumaczyć, co jest ten żur, bo myśmy nalewali to w kubeczki i nagle spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Aha, co jest co i dlaczego. Rozumiem. Aha.
Także było to bardzo takie domowe jedzonko, bo jak ja mówię, nic nie było kupione, poza kiełbasą i szynką, prawda?
No to pięknie.
Ale wszystkie sałaty, dostawki, wszystko było robione przez nas. I to też niestety już ten zwyczaj przestał istnieć.
Ale piękne są ślady nasze, które istnieją wszędzie i we wszystkich tych kościołach są podpisy po polsku, są nasze, wisi wszędzie Matka Boża Częstochowska. U was chyba nie, na Marianowie jest inna Matka Boża.
U nas nie ma. U nas nie ma. Ona kiedyś była, ale nie ma. Tak, bo kiedyś był papież obok, tam gdzie jest teraz ołtarz Matki Boskiej Niepokalanego Poczęcia. Ale coś ci...
Ale bardzo bym sobie życzyła, żebyśmy kiedyś właśnie taką wycieczkę urządzili.
Aha.
Tylko to jest szczególne, bo te wszystkie kościoły tak naprawdę jak jest Open Hands Chicago, tak jest, to wygląda jak otwarcie, jak prawda, noc kościołów w Wielki Czwartek. To tak by można zrobić.
Ja jeszcze chciałam ci powiedzieć, jak to inni robią. Ja kiedy pracowałam w mojej parafii w Kościele Najświętszej Marii Panny Anielskiej, to do mnie należała zmiana dekoracji w Wielkim Tygodniu. A ta dekoracja jest co dzień jest co innego.
O! Ma pani jakieś zdjęcia?
Może ja mam chyba na czwartek, jak myśmy tak.
No bo jako pani Barbara, jako dekorator.
W każdym bądź razie, że jednego dnia ustawiam grób.
Mhm.
I nasz organista, który nie był Polakiem, przychodzi i mówi: Basia, a co ty robisz?
Mhm.
A ja na niego spotkałam jako: What do you mean, co ja robię? Ja stawiam grób.
No.
Ja wtedy sobie zdałam sprawę, że to jest nasza tradycja, że inni o tym nie wiedzą, że my robimy grób.
Że? Że my grób mamy.
Każdy robi szopkę. Każdy kościół, każda narodowość robi szopkę.
No.
Ale my, ja myślę, jeszcze jest ktoś, jakaś narodowość, która robi grób.
Rozumiem.
I on przecież człowiek wierzący, <laughs> tylko nie nasz, nie wiedział, co ja robię.
Nie wiedział, co pani ustawia. No niesamowite.
I on był z tym bardzo, to on był zdziwiony i ja byłam zdziwiona, że on nie wie, co ja robię.
Zadziwiające. Pani Basiu, będziemy życzyć wszystkim wesołych świąt, wesołego Alleluja, ale ja bym chciała, żeby Pani pokazała, jakie Pani piękne zrobiła pisanki, więc ja tu przejdę może, bo to my mamy takie przygotowanie, tu wszystko są kości dla pieska, a to Pani Basia przyszła z pisankami do nas.
Tak. No. O, tak, tak, tak. A to są moje. Tu jest ta, która pani Małgosia sobie wybrała.
Ja sobie wybrałam, bo moje są akurat kolorowe, więc chciałam czarną, a nie miałam takiego ładnego brzożnika.
A tu są moje w kilku kolorach.
No piękne. Mhm.
Niektóre są ładniej opisane, na przykład ta mi się podoba. Ta by mogła być ładniejsza.
Ale te opowieści, że pani mówi, że to są nieładne farby, mi się wydaje, że są ładne.
One nie. Patrz, patrz jak brzydko, już zaczynają mi tutaj zachodzić. Albo ta, nie, gdzie to jest?
Ta
Tu jest ciemno, tu jest jasno, tu jest one.
już się ale mnie się bardzo podobają, proszę w ogóle się tym nie przejmować, natomiast ja chciałam, żeby pani zwróciła uwagę na tę, która jest u mnie na talerzu.
Patrz, jak widzisz, jak brzydko.
To jest od mojej przyjaciółki Kasi, która jest dentystką, więc jest super utalentowana manualnie.
Tak. To jest właśnie bardzo podobne, jak moja mama robiła. Bardzo równiusieńko, bo u mnie czasami te kółko nie wychodzi. Wychodzi bardziej jajowate, aniżeli okrągłe. I właśnie tego rodzaju wzory naokoło. O, tego dawno nie robiłam też.
Bo to jest za pomocą szpilki. I to szpilki i wosk.
Tak, szpileczka i wosk.
I ona trzyma, że ona trzyma szpileczkę, bo ona ma rozpuszczony wosk na takim podgrzewaczu i przykłada, trzyma chwilkę i przeciąga.
Tak. Mhm. Tak.
Tak równiutko.
Tak.
I Pani Basiu, proszę zerknąć, tam jest właśnie to zdjęcie, moje zdjęcie pierwsze.
A!
Tak, żeby była jasność w temacie, że ja naprawdę nie zmyślałam. Jak zobaczyłam to u pani taty, proszę zobaczyć, to jest właśnie, to jestem ja, moja babcia. Jedyne zdjęcie, które mam z nimi wszystkimi, bo babcia bardzo wcześnie zmarła. Ale to ja siedząca, mój tato jeszcze taki błyska złotym zębem, przystojniak i właśnie bardzo podobny. To jak to można nazwać?
To jest absolutnie, to są kilimy.
Kilim, tak?
To jest absolutnie ten wzór łowicki. Przecież nasze w zależności na przykład na kurpiach, kurpie mają troszkę inne kolory, inne te.
To jest pierwsze zdjęcie. Mhm. A to nie świętokrzyskie? Świętokrzyskie musiało być z pomarańczowym? Jak to?
A to ci tak, a to aż taka?
No bo ja się ucieszyłam, że to świętokrzyskie. Bo ja byłam przekonana, że to świętokrzyskie.
Nie, nie. A może, kto wie?
Tak?
Ja aż takim specem to nie jestem, słuchaj.
Od Huculszczyzny. Chyba że od Huculszczyzny to jest pani spec.
<laughs> Dobrze.
Więc jeszcze raz poprosimy o życzenia. Ja to wyślę do moich bliskich.
Jak to zawsze się u nas mówiło, wesołego Alleluja. Chrystus zmartwychwstał.
Dziękujemy. Prawdziwie zmartwychwstał.
Wesołych świąt, spokojnych, odpoczynku i tego pokoju, którego nie ma.
Alleluja. Ale musimy o niego dbać, prawda? I znaleźć go w sobie.
No, również.
Wszystkiego dobrego, kochani. Pani Basiu, ukłony. Dziękujemy.
Dziękuję.